Dzień dobry, witam bardzo, bardzo miło, ciepło, serdecznie, kochani widzowie, za oknami, pewnie również u Was piękna pogoda, wróciło lato, wysokie temperatury, słońce świeci i pięknie tutaj rozpogadza także nasze wnętrza. Po tej dość dynamicznej w ostatnim czasie huśtawce pogodowej mieliśmy tak naprawdę tydzień temu prawdziwą jesień. Sporo popadało, zrobiło się chłodno, zimno, depresyjnie. Na szczęście lato w pełni, dzisiaj 13 sierpnia, czyli możemy jeszcze delektować się tym wakacyjnym czasem. Część osób w trakcie urlopu, w trakcie właśnie tych wakacji, część dopiero planuje, a niektórzy mogą już jedynie powspominać. Mam nadzieję, że miłe mimo wszystko wyprawy, wyjazdy i pobyty gdzieś w przyjemnym otoczeniu, aurze, która pozwala przede wszystkim zrelaksować się i wypocząć. Proszę Państwa, studio VTV w ostatnim czasie no, też przebywa na takim, można powiedzieć, urlopie. Ten miesiąc sierpień i tak planuję jeszcze, powiedzmy, do połowy września regenerację sił, odpoczynek, wypoczynek i mam nadzieję, że we wrześniu, w październiku będziemy już tutaj w pełni działać tak jak do tej pory. No oczywiście cały czas zmagamy się z YouTube'em, wciąż mamy zablokowane możliwości monetyzacji i zablokowane wyświetlanie reklam, co oczywiście dla Was, widzów, jest na pewno o wiele, wiele przyjemniejsze, bo możecie oglądać wszystkie te materiały, które są zamieszczane, publikowane na kanale Studia VTV na YouTube. Można oglądać po prostu bez tych denerwujących reklam. No dla nas jest to o tyle utrudnienie, że musimy, proszę Państwa, w jakiś sposób finansować wszelkie koszty, utrzymanie studia, co rzeczywiście nie jest łatwe. Przypominam o zrzutce, która trwa. Otworzyliśmy ją w zeszłym roku, no dokładnie rok temu, kiedy zbliżały się moje urodziny, 27 sierpnia, wtedy to uruchomiliśmy zrzutkę. Liczyliśmy na to, że będzie około 25 tysięcy, bo tyle potrzeba na opłacenie rocznego czynszu. Ten miesięczny czynsz wynosi około 2600 zł. No nie udało się zebrać tej sumy.
Jest to takie dla mnie też smutne dosyć, bo mimo że publikujemy materiały, one są w pełni dla Was za darmo. Fundacja Ladodeja, z którą też współpracuję, zorganizowała darmowe wejściówki na ten festiwal tegoroczny. Było sporo osób. Więc tak naprawdę wychodzimy tutaj Studio VTV z takimi dużymi możliwościami dla Was i teraz także te reklamy, które nie wyświetlają się w czasie publikacji materiałów. A mimo to ten odzew z Waszej strony nie jest taki, jakbym mógł sobie tego oczekiwać. Dlatego, kochani widzowie, przypominam, cały czas ta zrzutka trwa. Udało się zebrać 14 tysięcy. To też nie jest jakaś mała kwota. No, zapewnia to na około 4-5 miesięcy, bo niecałe pół roku opłacenie czynszu, więc nie jest źle. Natomiast chciałbym zmobilizować, jeżeli jest to możliwe, mimo tych wszystkich różnych trudnych sytuacji, z którymi się zmagacie, bo wszyscy w zasadzie się zmagają. Kwestia dalszej realizacji programów u nas w studio wiąże się poniekąd również z prośbą o to, abyście mogli zasilić tutaj konto na zrzutce czy konto Fundacji Ladodeja. Wszystkie te informacje zamieszczone są bezpośrednio pod tym materiałem nagraniowym, który teraz dla Was prezentuję. No i mam nadzieję, że uda się, proszę Państwa, zebrać tę kwotę 25 tysięcy, przynajmniej 25 tysięcy złotych, bo będzie mogło to zapewnić na opłatę czynszu za cały rok, za 12 miesięcy. Zrzutka jest, zrzutka trwa. Będziemy ją odnawiać ponownie, kiedy uda się uzbierać tę kwotę. Bardzo Państwa proszę, aby udało się przynajmniej, nie wiem, wpłacić 10, 20, 50 złotych to na tyle, na ile kogoś stać. Jeżeli mogę Was prosić również o stałe wpłaty na konto Fundacji Ladodeja, to jestem ogromnie wdzięczny za te wszystkie wpłaty, które do tej pory pojawiły się na koncie Fundacji Ladodeja, która pomaga tutaj utrzymać działalność studia VTV. Te opłaty są naprawdę nieniknące, bo cały czas, czy to związane z internetem, z mediami, ze studiem. Jak widzicie, studio nie jest to studio jednopomieszczeniowe, gdzie jest zielone płótno i można wyświetlać różne formy wizualne, ale jest to studio ze scenografią, z całym wyposażeniem, dlatego też myślę, że różnimy się od tych innych mediów, które nagrywają gdzieś w domu, tak jak ja teraz w pomieszczeniu poza studiem. Więc myślę, że chyba naprawdę warto ten konwent tutaj utrzymać i warto nas wspierać. Proszę i apeluję o to. Proszę Państwa, ja chciałbym też zwrócić się z drugą prośbą odnośnie tutaj mojej artystycznej działalności jako Michel Rachel. Udało mi się dostać do plebiscytu, który organizuje Gazeta Wrocławska. Z piosenką Na życie nie chcę czekać już można na stronie, którą Państwu za chwilę zamieszczę, zobaczyć zarówno wykonanie tego nagrania, jak i zagłosować na to wystąpienie oraz na twórczość artystyczną. Zwracam się również z prośbą, aby oddać głos, przynajmniej jeden, można więcej, na ten utwór oraz na ten mój artystyczny żywot. Jeżeli chcielibyście słuchać więcej nagrań, czy widzieć występy na żywo z moim udziałem, no to uśmiecham się do Was tutaj bardzo miło, serdecznie i wierzę w to, że ta liczba oddanych głosów zwiększy się. Można oddać głos za pomocą SMS-a ZML.10 ZML.10 na numer telefonu 7303. Wszelkie informacje tam są podane. Koszt niestety takiego SMS-a to jest 3 zł 60 groszy, czyli są odpłatne te SMS-y. Idzie to, sądzę, także na poczet puli nagród dla osób zwycięzców. Więc obecnie tam mam drugie miejsce. Cieszę się z tego powodu, bo zawsze gdzieś to w jakiś sposób jestem zauważony, prawda? Więcej osób będzie mogło spoza tutaj kręgu studia VTV zobaczyć działalność kogoś takiego jak Michel Rachel, takiego dziwaka o takim pseudonimie. Proszę Państwa, jeżeli mogę Was prosić, to proszę o głosowanie w tym plebiscycie. Można również oddać głos za pomocą, dziwne słowo, klika, czyli wystarczy kliknąć i wykupić pakiet głosów, 5, 10, 30 głosów i oddać bądź na mnie, bądź na innych również wykonawców, którzy przypadną Wam do gustu. Jeden taki klik, jeden pakiet takich to jest 3, to tak samo 3,60. No dobrze, ja to nie lubię za bardzo siebie reklamować, ale takie mamy dzisiaj czasy. Jeżeli nie będziemy tego robić, każdy, kto bierze udział właśnie w takich konkursach, no to nie będzie można uzyskać dobrych efektów. Ja tutaj zerkam, bo niestety koty mocno buszują cały czas, zwłaszcza przy nagraniach. Muszę zbroić się w dużą, dużą cierpliwość. No ale tak to mniej więcej jest, jak ktoś jest posiadaczem żywych, żywotnych kotów. Proszę Państwa, co przed nami? W najbliższą sobotę otwarcie gabinetu Dawida Zyskowskiego, który jest holopatą. Zajmuje się zarówno hirudoterapią, jak i wisceralnym masażem, starosłowiańskim masażem brzucha. Więc no, poprosił nas o to, abyśmy byli patronem medialnym takiego otwarcia i tutaj wyraziliśmy chęć, zgodę, więc myślę, że będziemy uczestniczyć w najbliższą sobotę. Szczegóły będą podane, myślę, że również pod tym materiałem, a także na stronach Magic Therapy. Na Facebooku można zobaczyć, to jest strona Dawida Zyskowskiego. Nowy gabinet będzie znajdował się na ulicy Wielopole, więc tak naprawdę w centrum Krakowa. I kto wie, proszę Państwa, jeżeli zaproponujecie tutaj dzisiaj w komentarzach, że chcecie się spotkać również ze studiem VTV, to dajcie temu wyraz, dajcie znać. Myślę, że znajdziemy czas, żeby właśnie w Krakowie usiąść na kawie, na rynku czy w jakimś innym miejscu, może na Kazimierzu, i będziemy mogli spędzić wspólnie czas. Może nawet, albo pewnie na pewno także z Dawidem i z innymi osobami, które będą właśnie uczestniczyć w czasie otwarcia tego gabinetu. W gabinecie będzie można wiele, wiele tutaj terapii zasięgnąć. Będzie to podejście holistyczne. Dawid zresztą uczestniczy w czasie nagrań tutaj u nas w studio VTV. No i możecie poznać bliżej jego działalność. Magic Terapia. Kolejne wydarzenie to we wrześniu, 8, 9, 10 września w Debrzynie, niedaleko Kościerzyny, spotkanie u Wiesława Błaszczyka. Wiesław Błaszczyk od tego roku, od 2023, dokładnie od maja, organizuje spotkania, bezpłatne spotkania dla osób zainteresowanych uzdrawianiem, zainteresowanych duchowością. Spotkanie takie właśnie pierwsze odbyło się W maju wyszła inicjatywa, że chcę to robić po raz kolejny, więc informujemy tutaj wszystkich tych, którzy chcieliby wziąć w takim spotkaniu udział, gdzie można poszerzać swoją duchowość, świadomość, przebywać wśród ludzi, którzy myślą bardzo podobnie i oczywiście uczestniczyć bezpłatnie, to warto skontaktować się bezpośrednio z Wiesławem Błaszczykiem. Materiały promocyjne nagrywamy i puszczamy, w zasadzie emitujemy w każdym tygodniu, więc tam wszelkie bliższe informacje, rezerwacja hotelu, no 2 doby, 3 dni ciekawego spotkania. Zachęcamy bardzo serdecznie. Kolejny cykl, proszę Państwa, spotkań z Renatą Dudkiewicz rusza cykl ten we wrześniu, z końcem września. Zapraszam Państwa bardzo serdecznie. To będzie Fusion in My Heart, kurs, warsztat cykliczny, który odbywa się raz w miesiącu. Wiele osób uczestniczy w pierwszym takim długim wydaniu. Jest to poniekąd jako forma, można powiedzieć, szkoły. Trwa to około roku, no niecały rok. Natomiast jest tutaj podawana cyklicznie wiedza przez Renatę, która na każdy miesiąc umożliwia wykonywanie ćwiczeń, nim przejdzie się do kolejnego etapu. Więc myślę, że warto więcej informacji, szczegółów również w materiałach promujących te właśnie wydarzenia z Renatą Dudkiewicz. Zapraszam Was bardzo serdecznie. W najbliższym czasie również będziecie mogli zobaczyć. Renata dosyć kontrowersyjna osoba, sporo osób gdzieś tam zauważyłem, gości odbierają być może jako konkurencję, nie za bardzo są tak otwarci na wiedzę, którą przekazuję. Niemniej jednak zainteresowanie widzów jest bardzo duże i korzystacie również z tych materiałów, które są dostępne w przestrzeni publicznej za darmo, jak i również warsztaty czy spotkania, czy to są to techniki ochronne, to już któraś z kolei edycja, czy właśnie Fusion in My Heart, ale także Ho'oponopono, tutaj różne przemiany, przyciąganie tych bliźniaczych płomieni, bliźniaczych dusz, czy w ogóle kreowanie swojego życia. Myślę, że warto dzisiaj czerpać z tych informacji. Sam gdzieś tam wdrażam na tyle, na ile mam chęci, czas i siłę, żeby poprawić jakość swojego odczuwania, swojego życia, czy no, po prostu istnienia. Proszę Państwa, no i co? Na zakończenie, myślę, że to już tak na bliżej zakończenia, chciałbym, mimo że już sierpień się jest w połowie, to chciałbym zachęcić Państwa do przeczytania, zakupienia ósmego numeru miesięcznika magazynu Nieznany Świat. Tutaj od sporego czasu współpracujemy z magazynem, to znaczy na takiej zasadzie, że chcę reklamować ten magazyn, bo jest naprawdę wartościowy. Polecam Państwu bardzo, bardzo. Od 1990 roku cyklicznie ukazuje się w kioskach Ruchu i w innych takich kolporterach. A wcześniej oczywiście pojawiał się to jest jako jeden prekursor tutaj, jeżeli chodzi o tematykę związaną ze zjawiskami paranormalnymi, z radiestezją, również ze światem duchowym. Nie należy tu oczywiście, ja tak wiem, że wszyscy Państwo znacie dobrze Nieznany Świat, nie muszę tu Państwu omawiać niejako historii <laughs> powstania i tego, czym się, co publikowane jest na łamach magazynu. Niemniej jednak należy pamiętać, że jest to taka górna półka, jeżeli chodzi o tematykę związaną ze światem duchowym, paranormalnym. Wielu znakomitych autorów i książek, i prowadzących warsztaty publikuje tutaj właśnie swoje artykuły. Chyba jeden z takich najbardziej, może nawet nie wiem czy znanych, ale przede wszystkim osadzonych mocno w tej przestrzeni radiestezyjnej, zwłaszcza geomancyjnej, to tutaj znany Państwu Leszek Matela z Białegostoku. Mój nauczyciel zresztą z krakowskiej szkoły psychotronicznej, którą miałem przyjemność kontynuować wiele, wiele lat temu, 2010 rok. A skoro tak już mówię o tym 2010 roku, to rzeczywiście w tej szkole psychotronicznej gdzieś tam miałem możliwość poznać ciekawe, naprawdę ciekawe osoby ostatnio. Zresztą też piszące tutaj artykuły, chociażby doktor Kinga Kościak, która zamieszcza tego rodzaju w tej tematyce artykuły. Ale chciałem tutaj właśnie nawiązać, że ostatnio czytałem Wywiad przeprowadzony z Kają Szumczewską, którą też miałem przyjemność chodzić do tej szkoły w jednym roku, w zasadzie ławka w ławkę siedząc. No i Kaja opisuje swoją przemianę dotyczącą innego spojrzenia na duchowość ezoteryczną. Czyli jest tutaj w tym artykule, w tym wywiadzie dosyć krytykowana ezoteryka, czyli cały ten świat jako świat w przeważającej mierze różnych hochsztaplerów, naciągaczy, osób, które próbują w łatwy sposób dorobić się pieniędzy, bazując na takiej naiwności ludzkiej. W ogóle temat religii jest tam także poruszany. Ciekawy, ciekawy artykuł. Pozdrawiam zarówno Kingę, jak i Kaję. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie. Moje refleksje, przemyślenia na ten temat, rzeczywiście jest to grunt dosyć żyzny, jeżeli chodzi o tego rodzaju sprawy, bo faktycznie w tej materii pojawiają się również osoby, które, tak jak tutaj słusznie Kaja opisuje, bazują na nadziei innych ludzi, na tych, którzy chcą wrócić do zdrowia, jak również na tych, którzy mimo że są zdrowi, to wciąż szukają gdzieś swoich odpowiedzi na swoje objawy, czyli tak zwanych hipochondryków, którzy są w stanie zapłacić każde pieniądze za to, żeby można było sobie pomóc w swoim życiu, inaczej żyć, lepiej żyć. Proszę Państwa, sprawy, myślę, są to złożone i one dotyczą przede wszystkim przestrzeni psychologicznej, umysłu człowieka, bo te aspekty związane ze światem duchowym, uważam, że nie można w taki sposób okrojony na to patrzeć, bo jest to bardzo złożony system, to też złe słowo, elementarny proces naszego umysłu, postrzegania. Ja nie wiem tak naprawdę na dzień dzisiejszy, mimo że przecież siedzę w tej tematyce bardzo długo. Szkołę gdzieś tam w 2010 roku kontynuowałem. Przyznam szczerze, że nie skończyłem, bo musiałem się wtedy właśnie przenieść do Wrocławia, ale jeden rok udało mi się tutaj zaliczyć. Więc jest to cały proces postrzegania w inny sposób. Oczywiście Słusznym jest, że są ludzie, którzy mają bardzo dobre spojrzenie na innych ludzi, zwłaszcza czytanie mowy niewerbalnej, czy to mina, gestykulacja, spojrzenie, grymas twarzy, bardzo wiele mogą powiedzieć o drugiej osobie. Tym bardziej, jeżeli ta osoba potwierdza to już werbalnie, mówiąc, że rzeczywiście tak jest, to tak naprawdę osoba, która nie ma dobrych intencji, może wykorzystać takie zaufanie i taką, no właśnie taką ufność głównie. Zastanawiam się tylko, no, jaki jest cel u tych ludzi, bo przecież jeżeli rzeczywiście istnieje świat duchowy i istnieje życie po życiu, a przecież niewątpliwie gdzieś wciąż idziemy w tym kierunku, prawda? Chociaż ja sam nie mam takiej pewności stuprocentowej, dopóki sam gdzieś nie przejdę na drugą stronę, to tak naprawdę nie da się odpowiedzieć na pytanie, co jest po śmierci, jak wygląda tamten świat, czy w ogóle on wygląda w jakiś sposób, czy tak naprawdę żyjemy, odchodzimy, w czasie śmierci pojawiają się procesy, które wyłączają, mówiąc tak kolokwialnie, nasz umysł, procesy, które dają nam, są pod wpływem stresu, prawda? Umierający umysł z pewnością, tak by się wydawało, jest niezwykle intensywnie zaktywowany, tak, w chwili odejścia, przed samym odejściem. No i być może jest to kwestia po prostu wyłączenia wszelkich procesów i tak naprawdę przeniknięcia w nicość i w ciemność. Nie wiemy i nie znamy, nie odpowiemy na te pytania. Przynajmniej na obecną chwilę nie da się na te pytania odpowiedzieć. Oczywiście jest mnóstwo znaków, które też biorę pod uwagę, że takie rzeczy się dzieją i należy oczywiście jak najbardziej być nie sceptycznym, ale uważnym. Przyglądać się temu, analizować, rozmawiać, podejmować dyskusje z ludźmi, którzy specjalizują się w podobnej tematyce, bo to daje możliwości, daje to nowe rozwiązania, nowe podejście do tych tematów. A myślę, że człowiek tak naprawdę, wolny człowiek, człowiek o wolnym umyśle, powinien szukać odpowiedzi na wiele stawianych od wieków, nurtujących człowieka pytania. To z moich obserwacji widzę, że to tak naprawdę religia w jakiś sposób jedna, druga, piąta ogranicza spostrzeżenie człowieka, bo jeżeli czegoś nie rozumiesz, to nie próbuj tego zrozumieć. Takie przynajmniej bywają podejścia religijne. Nie rozumiesz, nie próbuj tego zrozumieć, jest to niepojęte. Są to sprawy zrozumiane wyłącznie przez Boga czy przez bogów. Czy taka powinna być dewiza życiowa ludzi? Czy ja wiem? Sam raczej nie należę do takich typów ludzi. Sam gdzieś tam szukam, sprawdzam, macam, widzę, czytam, oglądam. Proszę Państwa, w 8. numerze miesięcznika Nieznany Świat możecie przeczytać wiele ciekawych artykułów, chociażby artykuł poświęcony Jasnej Górze jako miejscu mocy. Jest to artykuł Joanny Bohaczek-Trąbskiej i Piotra Cielebiasia, zastępcy naczelnego miesięcznika Nieznany Świat. Jasna Góra, zresztą kiedyś nazywana Starą Górą, kryje za sobą wiele tajemnic. Myślę, że to głównie o te tajemnice chodzi, bo jest miejscem kultu religii polskiej, tutaj Polaków, w religii katolickiej, chrześcijańskiej. Samo miejsce ukazuje mnóstwo takich relikwii, <laughs> można powiedzieć, to nie relikwie, ale elementów pozostawionych przez osoby, które doznały tam cudów, kule, jakieś protezy nóg. To jest rzeczywiście niesamowita sprawa. Wiele osób przecież jeździ, nawet nie jeździ, ale pielgrzymuje na pieszo. Wielka, największa chyba w Polsce pielgrzymka ze stolicy Polski. I to właśnie w tym okresie mamy pojutrze spotkanie na Jasnej Górze, Wielkie Święto Maryi i mnóstwo osób pielgrzymujących właśnie w tym czasie. To takie spojrzenie z jednej strony. Z drugiej strony, jak podaje tutaj autor wielu książek, publikacji związanej z geomancją, pisarz i radiesteta Leszek Matela, że Jasna Góra, całe sanktuarium wybudowane jest na miejscu niezwykłym, na linii geomantycznej, gdzie patrząc chociażby na mapę Polski można dostrzec, zauważyć, że w jednej linii umiejscowione są Kraków, te wielkie sanktuaria, Częstochowa i Gniezno, czyli bardzo ważne miejsca dla Polaków.
Myślę, że chyba tak naprawdę najważniejsze miejsca dla każdego Polaka, bo to i Kraków, Częstochowa i właśnie Gniezno, gdzie kolebka w historii Polski. Proszę Państwa, artykuł jest ciekawy o tyle, że przynajmniej ja sam dowiedziałem się, możecie się z niego dowiedzieć już na samym końcu, więcej ciekawostek na temat niezwykłego obrazu Matki Boskiej Częstochowskiej. Życząc Państwu dobrej, słonecznej niedzieli, a także przyjemnego tygodnia. Niektórzy będą mieli długi ten weekend, bo zakończy się prawdopodobnie we wtorek przy święcie tutaj polskim, o czym rozmawialiśmy. Przypominam Państwu o możliwości wsparcia studia VTV. Jesteśmy tak naprawdę dzięki Wam. Możemy nagrywać dla Was. Wiemy, że mamy swoich stałych odbiorców, osoby, które z radością przychodzą po to, żeby się spotkać, pobyć z nami, czy posłuchać informacji, które mają do przekazania moi goście w studio. Pamiętajcie proszę o nas. Dziękuję wszystkim, którzy do tej pory przyczynili się do uzbierania tej kwoty na zrzutce, która no, jest niemała. I bardzo się z tego cieszę. Będziemy mieli możliwość zapewnienia czynszu. Coś, co bardzo, bardzo, bardzo nam tutaj, bardzo nas odciąża. Dziękuję jeszcze raz. Zachęcam Państwa do wpłaty na zrzutkę, jak i na numer konta Fundacji Ladodeja. Numer jest podany pod tym filmem. Jeżeli Was mogę prosić, to proszę o stałe wpłaty, nawet najmniejszych kwot. Pamiętajcie również o głosowaniu. Wszystkiego dobrego.